Witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj przeanalizujemy 12 zdrowych nawyków dnia codziennego, które ja stosuję. Bardzo dobrze się po tym czuję fizycznie i psychicznie. Stosuję to uśredniając przez 10 lat i mogę powiedzieć, że wiele problemów związanych z ciałem fizycznie, w kontekście zwłaszcza treningów siłowych, gdzie kiedyś tylko przesadzałem, kiedyś przesadzałem z treningiem bodybuilding, czyli tylko ciężar, hantle, gryfy, zero rozciągania i tak dalej. No i się trochę uszkodziłem, byłem poprzykurczany, pojawiły się napięcia pewnych taśm mięśniowych w moim ciele, które w późniejszym czasie spowodowały delikatne kontuzje, ale nie będę tutaj się w to wgłębiać i na pierwszy plan właśnie chcę przeanalizować, żeby 12 minut robić treningu funkcjonalnego, bo też problem pojawia się u starszych osób, które są zaniedbane przez lata siedzącego trybu życia przykładowo, siedzącej pracy zwłaszcza, i podnoszą kanapę i nagle wyskakuje dysk, albo robią jakiś dynamiczny ruch i naciąga się mięsień w barku i tak dalej, i tak dalej. Można mnożyć tych przykładów. Chodzi o to, żeby ruszyć ciało pod kątem funkcjonalnym w taki sposób, aby jeżeli będziemy czynności dnia codziennego robić, ustrzec się lub zminimalizować ryzyko kontuzji, bo to jest też bardzo częsty problem osób i nietrenujących, jak i trenujących, bo pewne osoby zaczynają się fokusować, zamykać w pewnych bańkach aktywności fizycznej i nie wychodzą poza pewne nurty. I dlatego też tutaj zachęcam do skonsultowania z dobrym trenerem, najlepiej z fizjoterapeutą, aby ułożył nam chociaż godzinny trening. Ja tutaj też to uśredniam do minut czy ilości danych czynności, uśredniając na dzień. Oczywiście to nie musi być, że 12 minut funkcjonalnego treningu muszę dzisiaj zrobić, bo inaczej to się nie liczy. No ja przykładowo 2 razy w tygodniu robię po pół godziny trening funkcjonalny. Summa summarum, jakbym to uśrednił, no to wychodzi gdzieś około 12 minut treningu funkcjonalnego. 11 minut rozciągania. Też warto zadbać o pewne <laughs> części ciała, zwłaszcza ja w kontekście siedzącego trybu, siedzącej pracy. Mam strasznie ponaciągane dwugłowe i pośladki. Dzisiaj byłem przykładowo na jodze, wszystkie górny korpus super elastyczny, wszystko fajnie puszcza, nie ma napięć, ale pośladki mam tak zabetonowane i dwugłowe, dlatego też trening funkcjonalny z połączeniem z rozciąganiem to jest jak najbardziej pozytywny, taki zdrowy nawyk dnia codziennego, więc tutaj wrzucamy <laughs> średnio chociaż żeby 11 minut robić rozciągania. Kolejna banalna rzecz, minimum 10 szklanek wody. Oczywiście to wszystko się przelicza na daną osobę, czy ktoś jest chory, zdrowy, temperatura powietrza, ciśnienie, czy aktywność fizyczna, to jest oczywiście wszystko indywidualnie, ale ja znam takie osoby, co w ogóle nie piją, raz dziennie wypiją szklankę wody dziennie i potem skarżą się, że a to brain fog, a to właśnie spowolnione ruchy, a to gdzieś jakieś kołatania serca i tak dalej, i tak dalej. Dlatego te minimum chociaż 10 szklanek dziennie wody sobie wypijcie. To jest oczywiście też uśrednione, bo jeżeli ktoś ma nawyk podjadania sezonowych, soczystych owoców, arbuzów czy mango i tak dalej, no to to oczywiście też się wlicza, ale pamiętajcie, żeby to był tylko taki zarys. Woda, o dobra, Damian mówił 10 szklanek, czyli woda to jest coś istotnego. Naprawdę woda w naszym ciele jest niezmiernie ważna, bo woda to jest życie. Potrafimy przetrwać 30 dni bez jedzenia, ale bez wody jesteśmy w stanie funkcjonować tylko kilka dni, dlatego miejcie to na uwadze. Kolejna sprawa, 9000 kroków. Oczywiście tutaj jest różne środowiska podają 10 tysięcy, 11. Ja jakbym sobie z Polara spisał, no to jest właśnie około 10 tysięcy, 9 tysięcy kroków robię. W ogóle pytaliście też, jaki to jest Polar, to jest M430. Jeden zgubiłem na zatoce, utopiłem, to jest drugi. Dobre parametry w rozsądnych pieniądzach. To naprawdę polecam. Około 550-600 zł możecie go nowego kupić, a potem Garminy i tak dalej, już te bardziej profesjonalne, no to gdzieś 1000 zł wzwyż. Dlatego do liczenia kroków można sobie, raczej do liczenia kroków nawet Xiaomi Mini Band trójkę za 100 zł można sobie nabyć i to też jest super opcja. Ale ja tutaj mam to i do roweru, to ma GPS i do roweru, i do windsurfingu, dlatego no tutaj troszkę bardziej zaawansowane potrzebowałem. Dlatego 9000 kroków. Też będę zaraz rozwijać wszelkie wątpliwości, komentarzy, które mogą się ewentualnie pojawić, bo to jest też infografika, która została wstawiona na Instagrama, no i tutaj też są już do pewnych punktów no logiczne komentarze, które mają dużo łapek i zaraz też do nich się ustosunkuję. Kolejny punkt z 12 zdrowych nawyków. 8 godzin snu, 7-8, bo tutaj to też wszystko zależy od czy była aktywność fizyczna, czy jesteśmy chorzy, zdrowi. Kobiety w ciąży przykładowo będą spać więcej, chore osoby tak samo, osoby aktywne bardziej fizycznie również, ale 7-8 godzin snu to jest fajna taka średnia, stabilna ilość godzin. Kolejny punkt to jest 7 minut planowania dnia codziennego. Ja przykładowo miałem kiedyś tak, że wstawałem, no i gdzieś tam z tyłu głowy miałem założenia, co mam zrobić, ale często było tak, że jeżeli nie zapisałem tego na kartkę, to w ogóle tego nie ruszałem. Przypominało mi się po 2 tygodniach plany, które miałem gdzieś zapisane, te kluczowe, roczne, przeciągały się do 1,5 roku i tak dalej. Od momentu, jak zacząłem sobie dzień wcześniej planować wszystko, zapisywać, co mam zrobić, moja wydajność naprawdę skoczyła. Dlatego tutaj polecam. To jest super punkt, który wnosi w nasze życie produktywność. Mam nadzieję, że jak oglądacie ten kanał, to znaczy, że chcecie coś ze swoim życiem pozytywnego zrobić. Tutaj głównie mówię o nawykach żywieniowych, ale też bardzo mnie interesują kwestie psychologiczne, jak ten mózg dąży do ergonomii i oszczędzania energii właśnie takim niezapisywanym punktem. Jesteśmy w stanie oddalić to w czasie na 2 tygodnie, a jeżeli mamy coś zapisane, to są tak zwane punkty zahaczenia, zakotwiczenia i prędzej czy szybciej zrobimy <laughs> zapisaną rzecz niż której nie mamy zapisaną. To jest logiczne, ale takie banały też trzeba tłumaczyć. 6 minut wsłuchiwania się we własne ciało. Ja bardzo często na przykład miałem, wydawało mi się, że mam problemy z sercem i zawsze sobie tutaj się dotykałem, jak byłem zmęczony, mówię, kurde, mam palpitację, co to się dzieje? A potem się przykładowo okazało, że to nie były palpitacje, tylko to było przesłanki z poziomu jelit. No i potem właśnie jak tak elementy prawidłowego oddychania zacząłem stosować, też potrafiłem jakby prześwietlić, poczuć, gdzie przykładowo coś mnie boli, czy jak jakaś emocja była w moim ciele, to skąd ona wynika. Dlatego warto te praktyki stosować. I też pamiętajcie, że nie ma dobrych i złych emocji, to wy nadajecie emocjom znaczenie. I też właśnie jak byłem wkurzony, kiedyś działałem bardzo impulsywnie, a teraz jak coś mnie wkurzy, to nic nie robię, siadam, biorę kilka głębokich oddechów i próbuję zrozumieć, dlaczego tak mój organizm w ogóle reaguje. Często mi skacze tętno, ciśnienie, jak się zdenerwuję, to jest logiczne, robię się purpurowy. No i od momentu, jak zacząłem świadomie to analizować, jeżeli taka emocja się pojawiała w moim ciele i jakby na szybko to przepracowywać, dużo łatwiej mi było do stanu pierwotnego po zdenerwowaniu już tam miesiąc, dwa, jak zacząłem zwracać na to uwagę, wracać do stabilnego poziomu. Kiedy się zdenerwowałem, byłem taki poirytowany, niekonstruktywny, niewydajny przez godzinę, a teraz się zdenerwuję, siadam, Biorę kilka oddechów, robię taki przegląd swojego ciała, gdzie, skąd dane czynniki płyną, właśnie czy to jest ciśnienie, tętno, czy piszczy mi w uszach, no to i właśnie warto sobie to pospisywać i też poznać swoje ciało pod tym kątem, jak reaguje na pewne bodźce. 5 porcji warzyw i owoców. To jest też ciekawa kwestia, bo wiele osób szuka jakichś wyrafinowanych systemów, a tak naprawdę wystarczy dorzucić sporą ilość, no sporą, 5 porcji warzyw i owoców i za bardzo nie ma co kombinować, jeżeli nie będziemy przekraczać nadwyżki kalorycznej, a będziemy jeść śmieci, ale w towarzystwie warzyw i owoców, gdzie one optymalizują poziom cukru we krwi, zmniejszają ryzyko chorób nowotworowych, bo mają sporo najróżniejszych błonników i rozpuszczalnych, i nierozpuszczalnych, gum, celulos i tak dalej, i tak dalej. To jest świetne wsparcie nie tylko dla naszej gospodarki insulinowo-cukrowej, ale dla naszych jelit jako nitrodoładowanie. Warzywa i owoce są prebiotykami, czyli są takim paliwem dla już istniejących bakterii. No to jest mikrobiom, tak to dokładnie się nazywa. Bakterii tych dobrych i je predysponują do rozrostu. A tym samym, jeżeli mamy prawidłową florę jelitową, to i odporność jest dużo lepsza. Nawet jak dopadnie nas grypa, to nie chorujemy 2 tygodnie, tylko przechorujemy to w tydzień. I też mniejsze ryzyko jakiejś alergii, nietolerancji i tak dalej, i tak dalej. Dlatego warzywa też są bardzo istotne. 4 przerwy od pracy. Tutaj mi chodzi o to, żebyśmy nie zafiksowali się na siedzenie. Tak jak ja byłem programistą, jestem programistą, ale kiedyś robiłem tak, że siadałem. Jak pisałem dużo linijek kodu, to potrafiłem po 4-5 godzin w takiej pozycji siedzieć i klepać tą klawiaturę. I tutaj chodzi o to, żeby stać po... Też w ogóle ten zegarek ma opcję, wszystkie te smarty zegarki mają informację, że jesteśmy bez ruchu. I jeżeli będziemy się słuchać tych smartbandów, to już jest właśnie liczone jako przerwa od pracy. Chodzi o to, żeby rozciągnąć ciało, zrobić taki impuls w stronę naszego układu nerwowego, aparatu w ruchu, <laughs> że nie śpimy, bo organizm nasz zaczyna hormonalnie troszkę się wyciszać, a tutaj chodzi o to, żeby go pobudzić. Rozciągnąć się, przejść do łazienki, napić, nalać szklanki wody i wracać z powrotem do pracy. O to chodzi. 3 posiłki zdrowe. Tutaj też może to być 5, mogą to być 2, ale ja przykładowo jak sobie to uśredniam, to wychodzi 3 posiłki dziennie i dla mojego układu pokarmowego, bo z kolei jak był tylko jeden, kiedyś testowałem posiłek, no to w jednym momencie musiałem przyjąć 2,5-3 tysiąca kalorii. No to bęben miałem taki, potem zgaga, niestrawność, to w moim przypadku nie przechodziło. 2 było podobnie, a 3 jest najbardziej optymalne pod tym kątem. Jeżeli ktoś musi spożywać tam 1500 kalorii, nie ma problemu ze strony układu pokarmowego takich właśnie sygnałów, no to może jak najbardziej, ale u mnie jest optymalnie 3 i nie ma w ogóle czegoś takiego, że ktoś mówi, że jest 5 posiłków, czy jest 4, czy jest 3. To jest indywidualna kwestia, są okna żywieniowe, możemy sobie intermittent fasting stosować. Z tym, że jeszcze raz podkreślam, że to jest moje optimum 3 posiłki, 2 za dużo tych, ja ważę 100 kilo, więc zobaczcie, no 1, 2 posiłki, no to 3,5, 4 tysiące, gdzie teraz mam sezon bardzo wzmożonej aktywności fizycznej, no to w jednym momencie tyle kalorii przyjąć, no to też nie jest spoko opcja. No i teraz 2 godziny przed snem bez social mediów, bo po pierwsze, światło niebieskie powoduje, że zaburza nam się wydzielanie melatoniny. Po drugie, pamiętajmy, że jakiekolwiek powiadomienia, czy nawet jakbyśmy przeczytali jakąś ciekawą, fascynującą opowieść, to działa na nas emocjonalnie, czyli pobudza się dopamina, noradrenalina, hormony czy związane z negatywnymi artykułami, czy kortyzol, który z kolei rusza całą kaskadę biochemiczną w naszym ciele i zamiast usnąć po 15 minutach, jak kładziemy się do łóżka, to kręcimy się półtorej, 2 godziny. No a tutaj chodzi o to, żeby ten sen był stosunkowo wydajny i żeby ten czas spędzony w łóżku był przeznaczony do regeneracji. No chyba że rzeczywiście tu ostatni punkt, godzina czytania książki, nie ma telefonu, mamy fajne jakieś pomarańczowe światła, 3,5 tysiąca kelwinów, gdzie to jest imitacja słońca, to jak najbardziej możemy sobie książkę czytać w takich warunkach godzinka przed snem, żeby nas to wyciszyło i jak najbardziej tak.